Cześć, witamy Was bardzo serdecznie. Krzysztof Kobus, Michał i Staś, portal Małego Podróżnika, a ja travelphoto.pl i zapraszamy Was na wycieczce na kolejny test sprzętu turystycznego. Dziś termosy, bardzo ważne zimą, ale czy termos może być jakimś problemem? No idzie się, kupuje, co tam w supermarkecie stoi i już. No, jak się okazuje, to jednak te termosy to nie jest taka prosta rzecz.
Przed testem sprawdziłem nasz składzik sprzętu turystycznego. Z 7 termosów tylko jednemu bym zaufał i zabrał zimą do plecaka. Nadszedł więc czas znaleźć coś, co długo i dobrze będzie nam służyć, ale jednocześnie będzie też ładne. No daleko nie szukaliśmy, bo używamy sprzętu firmy GSI Outdoors i tam znaleźliśmy Glacier Bottle, nowe termosy na rok 2015-16. Przy termosie przede wszystkim zwracamy uwagę, ile on będzie utrzymywał ciepło lub zimno w sobie. 18 godzin, no wynik naprawdę znakomity. Jeżeli termos używamy zimą, to bardzo ważne jest to, żeby kiedy trzymamy go w rękawicy, żeby nam się po prostu nie wyślizgiwał. Jeżeli to jest tylko stalowy termos bez żadnej powłoki, to po prostu jest trudny, no można powiedzieć, w obsłudze. Ciągle trzeba go gdzieś tam podpierać sobie i bardzo zwracać uwagę, jak go się trzyma. Te termosy mają taką silikonową powłokę i stopę pod spodem, nie ślizga się. No i co ważne, przy niezbyt jeszcze tam dużym mrozie, rzędu minus 10 stopni, bez żadnego problemu można wziąć gołą ręką i sobie trzymać. Kubek nie parzy warg, też dzięki tej silikonowej powłoce od zewnątrz. Bardzo ważny zawsze jest szeroki wlew do termosu, który ułatwia czyszczenie go, ale latem pozwala też wrzucić na przykład kostki lodu. Korek można powiedzieć klasyczny, ale taki, którego nie trzeba całkiem odkręcać, żeby nalać coś do kubka. Termosy występują w dwóch pojemnościach, pół litra i 1 litr. Oczywiście obie pojemności w pełnej gamie kolorystycznej. I na koniec podsumowanie. Są to znakomite termosy do wielu zastosowań. Najlepsze parametry, piękny design, funkcjonalność. Sprawdzą się w turystyce, na alpejskich lub himalajskich wyprawach, ale też w biurze lub szkole. Gorąco je Państwu polecamy. Dziękuję.
Taka ciepła herbatka to już nie jednemu zimą uratowała życie.
A ty tam dalej nagrywasz.
Nie.
Wyczerpany akumulator.